Witam wszystkich. Zabieramy się za szlifierkę od Mario. Strasznie zardzewiała, nie idzie odkręcić nic, ale my se tu poradzimy. Tak. Pyk. Pyk. Gdzie jest młotek, kurde bele? Bez młota to nie robota. Otóż to, panie. Ło, jaki zalany w środku. Ciekawe, czy będzie miedziucha, czy... Hopa, panie. No, słabo będzie, bo już widzę szczotkotrzymacze stalowe. To jak na oszczędność, to jadą po całości. Te. By mogli, to by szczotki z aluminium dali. Tak, tu jeszcze. Tak. Tak. Rwiej pan, kurde tam. Samo wyleci. O, panie, panie. Co tu jeszcze cimie? Dawno takiej nie rozbierałem. Tak. Oj, chyba trzeba na imadło iść to z młotkiem, bo tu bez młotka to.
No. Dobre masowanie to połowa sukcesu. Ja nie będę się z nią tu opierdzielał. O, cykuś, pykuś. Hop. Wiem, że to może niezgodne ze sztuką, ale zgodne z oszczędnością czasu. Hop. I po ptokach, panie. Co innego jakbym ja ją musiał nareperować, to też. O, sama się roztwiera. Co tu trzymało? To jest jakiś odlew taki, co to i tak by nie puścił. Hop. Hop. Hop, całe zalane. Próba szlachetności. O, miedziucha, panie, miedziucha. Niesamowite. Dobrze. Chociaż to. O, to jest. Plastik do plastiku. Cyku, cyku. Tu co my mamy? Byłaś. Tak, tak, tak. Jakiś włącznik, przełącznik, ciort tobie. Dawno szlifierek nie obierałem. Tu jest kondensator. O. Tego trzeba wywalić, bo mi niepotrzebny. Op. Ciach. Tu jest jakiś przełącznik, którego też trzeba wystukać chyba. A, bo on tu podłączony był na kable. Hop.
Hop. Hop. Dobra, to do widzenia z tym. To do rozebrania. To do wyrzucenia. To zaraz rozwalimy. Chociaż takie... Nie będę szedł na szlifierkę, na takie coś. Panie. Muszę sobie kupić takie nożyce jak Piotr miał. Nie idzie. Trzeba szlifnąć. Jak nie idzie, to nie idzie. Trzeba teraz wydłubać. O. I się nie certolić z tym, bo to nie ma czasu na pierdoły. Hop. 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 A spalona ta miedź. Spalona nie spalona, ale będzie zapłacona. O. Oj, teraz to już tak, wczoraj chciałem coś zrobić. To niby dobrze, że jest ciepło. Ale kiedy się najprzyjemniej robi wieczorem, to takie komary hasają, że lepiej uciekać do domu. O. Cykuś, cykuś. O. O. Już jest. O, pyk. Co to tam? Nie będziemy dłubać, tylko obetniemy tam.
No. Tak. To też można już wyrzucić. Zostało nam tu jeszcze... Tylko jak to odkręcić, jak to jest takie pordzewiałe? No dobra, najpierw utniemy wirnika, co by nam nie przeszkadzał. To aluminium jakoś wydobędziemy. O, panie, panie. Ło, jak mi dało po ramieniu. Gdzie to poleciało? No patrz pan. Tu, ani tu. O, panie. No i tam. Wpadło i gdzie? Znajdzie się. I tak to mam wrzucić do wirników to. Tu trzeba będzie chyba tak zrobić, o. Bo odkręcić to ja tego nie odkręcę. What? Szkoda, bo ta tarcza jeszcze taka w miarę była. No nic. Zaraz się zastanowię. No nic, idziemy na skróty, bo nie chcę mi się. Możesz ty. Tak. Tak się nie odkręci się. Nie, tam dla kawałka aluminium nie będę tracił czasu. Do złomu to idzie. Miedź wydobyta i to ważne.
O, kurwa, panie. Niech i oni się pożywią trochę. No. Co tutaj tego? O, jeszcze. Ciągle znajduję kawałki miedziuchy. Dobra. Jeszcze miałem wam zważyć tą miedź. O. O, wrzuciłem do pudełka, a później nie starowałem wagi. Zara. 45 gram. A dobra i to. Lepszy rydz jak nic. No. A na teraz tyle. Pozdrawiam. Nara.